Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Błazerki. W dzisiejszym odcinku będą ponownie sianokosy. Ja sobie tutaj już odpalę M T Z, niech się grzeje. Wejdziemy sobie polną. Jak widać, belki tak jakoś tam poukładałem, więc jest spoko. Ogólnie nie było tam, jak patrzałem, żadnych komentarzy, ale piszcie komentarze, bo nie ma, nie ma o czym mówić w tej serii, jak nie ma właśnie Janusza. Więc piszcie, piszcie. Yy. Ogólnie tam małe zmiany zaszły. Kupiłem na przykład inny krokodyl, kupiłem ten oryginalny, bo kurde, coś się stało. Dobra, nieważne. Jak miałem ładować... Co jest? Jak miałem ładować tym yy, turem właśnie z Poliszpaka, to mnie uj, strzelał i postanowiłem sobie, że nie, tak nie będzie i właśnie za, e, wziąłem sobie, zaadaptowałem ten oryginalny. I coś tam jeszcze było, ale zapomniałem, szczerze mówiąc. Może w dzisiejszym odcinku nie dokończymy sobie, chociaż to jest mała łąka. Właśnie, miałem zobaczyć, jaka jest cena pszenicy. Pszenicy trochę mamy. O, a, ale dostaniemy za nią dobre pieniążki. Ogólnie też miałem w planach kupić owijarkę i kolejne pole. I to najprawdopodobniej zrobimy sobie w kolejnym odcinku. W sumie możemy chociaż tak. Dobra, nieważne. Zrobimy sobie to w kolejnym odcinku. Nie wiem, czemu mi się włącza panel gry. To dzisiaj mi się zbugowało chyba. Jak skończymy może sobie tą łąkę, bo tu naprawdę dużo nie ma. Albo tak do połowy odcinka, zobaczę. To później po prostu sobie sprzedamy pszenicę trzydziestką najprawdopodobniej, bo po co M T Z tutaj męczyć? Można to tak nie nazwać. Ale po prostu wiadomo, oszczędność paliwa i te sprawy. To spoko by było właśnie, żeby jechać trzydziestką też będzie róż... Kurde, żebym podniósł. Dobra, nieważne. Yy... Ogólnie to piszcie czy nie, bo naprawdę nie piszecie żadnych komentarzy, nie ma co nagrywać na tych odcinkach. Yy, czy mam wziąć na tego młodego rolnika, czy nie. I tam możecie się wypowiedzieć na ten temat. Ile mam sobie tak naprawdę pieniędzy dodać, bo wcześniej to było sto tysięcy, teraz jest w ogóle pogmatwane to.
No i właśnie to by się przydało, żebyście się rozpisali na ten temat w komentarzach. Najprawdopodobniej na następnym odcinku będzie orka. Nie wiem, czy wy chcieli, chcielibyście takie, nie wiem, jakieś filmiki z usługi u sąsiadów, jakieś skoszenie łąki albo coś. To może też bym zrobił, bo jednak te pieniądze może nie będą duże, ale na tej serii na początku to właśnie by się przydały, myślę. Ogólnie mam w planach owijane belek, ale powiem wam szczerze, że nie wiem jak to wyjdzie, bo te belki, jak wi- tam widać, są niestandardowe i żeby je owinąć, to nie wiem, czy ta owijarka, którą mam w planach zakup, jej zakup, je owinie po prostu, czy ona spełnia wymogi właśnie tych belek. Jeśli nie, to po prostu zmienię sobie prasę, w ogóle dodam kasę i nie wiem jak to będzie. Ogólnie to ja to nagrywam w piątek, wy to widzicie w sobotę jest odcinek z y, prasowania tej, tego pola. Właśnie te belki sobie pozwoziłem też poza odcinkiem. Prasowania tego pola i sobota, poniedziałek wy pewnie to oglądacie. Może zrobię też jakiegoś streamka właśnie, bo ja to ogólnie nagrywam w siedemnastego, czyli to w piątek, i zrobię streamka po prostu z zadań na Błazerce. Ciekawe w ogóle, czy one są opłacalne. Aha, teraz mi się nie tworzy to menu gry. Nie wiem, co się zbugowało mi, szczerze mówiąc. Może sobie wyjdę i teraz. Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje z tą grą. Dobra, nieważne. Ale fajnie jakby się otworzyła, bo jednak yy, przydałoby się zobaczyć, że ta pszenica jest droższa. Też muszę sobie trochę pszenicy tam dla kur zostawić, wiadomo. Te paczki właśnie z jajkami, nie wiem gdzie one tam mają. Będziemy sobie je na razie składować i później sobie je sprzedamy w większej ilości, myślę. Tam na przyczepkę je załadujemy i trzydziestką wywieziemy do skupu.
No i właśnie robimy ostatni pasek, więc mówię, tą, tą pszenicę właśnie sprzedamy sobie. Tylko kurde, że nie mogę zapisać tej gry. Aż dziwne. Nie mogę nic zrobić. O dziwo. Nie wiem dlaczego. W ogóle escape mi nie działa. O, teraz działa. Jak wiecie, mam laptopa. I na tej klawiaturze mi działa. A na tej właśnie nie, nie wiem czemu. Może czekajcie, po prostu odłączę i podłączę klawiaturę i to może coś da. O! Nie wiem, co się stało, pewnie będę musiał klawiaturę wymienić. Dla was to może i lepiej, bo będę miał pewnie membranową. No zobaczymy, jak tam wyjdzie. Muszę po prostu w innej grze zobaczyć, czy to mi działa, czy nie. I tyle. No tak to Escape będę sobie właśnie klikał na drugiej klawiaturze, czyli na tej membranowej, co jest w standardzie z laptopem. Bo nie wiem naprawdę, co tutaj się dzieje. O, teraz mi na przykład W przestało działać. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, co się dzieje z tą klawiaturą. Może ona po prostu tyle zasypiała i dlatego. Bo strasznie brudna jest i muszę ogarnąć. Może też, a po prostu, czekajcie, keycapem sobie wcisnę. O, teraz działa. Działa i to bardzo dobrze, czekajcie. Działa, działa, no. Dobra, my sobie tutaj już właśnie zjeżdżamy. Kolejny odcinek to najprawdopodobniej będzie yy, orka, albo ja sobie tutaj właśnie nową, nowe, no nowe, kurczę, nową, czekajcie, bo z tą kosiarką też są cyrki. O dobra, udało się. Dobra, M T Z sobie odstawimy do garażu, skoro jest otwarty. I ja pewnie znowu odznaczyłem rozsiewacz i go tu nie ma. No oczywiście. Dobra, nieważne.
Czasami mi się zdarzy kliknąć o jeden za dużo. Właśnie wtedy tak to się dzieje. Teraz wejdziemy sobie do obory, bo musimy wsiąść jakoś do trzydziestki, dobrać się do niej. Ale zrobimy to z drugiej strony. Dobra. Odszczepimy tutaj paszowóz. I jedziemy do przodu. Chodź. Dobra. Tylko kurde, będę musiał jeszcze właśnie, dobrze, że pamiętam, że tu stała przyczepa na belę. Bo chciałem na początku właśnie belę słomy dać do szybko. Hmm. Gdzie się te paczki pojawiają? Hmm. A wejdziemy sobie w ogóle do kur. Ha, dobra, nieważne. Hmm. Najprawdopodobniej ja kupiłem kury i od tego czasu po prostu nie skipowałem czasu. Dobra, nieważne. Hmm. Teraz cofniemy sobie pod przyczepę. Oczywiście ja sobie tu wycofię, bo przodem wiadomo jest szybciej. No teraz do tyłu. Dobrze. Wysypiemy pszenicę. I zobaczymy, gdzie jest skup, a nie krzyż. Dobra, nieważne. On jest tam. Czyli to jest ten, naj-, ten blisko gospodarki, więc sobie sprzedamy. Zapomniałem zrobić zdjęcia, a to zrobimy w trzydziestce ze zbożem. Czekajcie. Tak o. Jeszcze bramę muszę otworzyć. Dobra, jedziemy. No raczej jest wolne, nikt nie jeździ po tym asfalcie. Kiedyś będę musiał też to poprawić, ale to nie jest mój land właśnie, no i tak średnio. Chyba żebym wziął pożyczkę i to zrobił, ale... Dobra, tu nic nie jedzie. Ogień.
Tu nam się border, jeśli tak można nazwać, już świeci. Więc sobie podjedziemy do niego. Jeśli dzisiaj jedzie, to możemy zatrąbić. Dobra, zjeżdżamy na skup i sypujemy. I za taką jedną przyczepę dostaniemy ile? Oj, trzydzieści hamulców nie ma. Ile, ile? Mieliśmy dwa tysiące. O kurde. pięć tysięcy, więc na tą, jak na tą serię to jest w sumie dużo. Mamy tej pszenicy jeszcze dwanaście tysięcy. Myślę, że tak ile kury mieszczą? Kury mieszczą tej pszenicy tonę, więc my zostawimy im dwie tony. My mamy jeszcze raz ile? No to jeszcze przyczepa mieści chyba pięć tysięcy, nie? No, czyli jeszcze dwa wywozy. To tak akurat myślę pasuje. I zakończymy sobie odcineczek. W sumie to chyba tyle. Możemy trochę przyspieszyć. W sumie tutaj musimy już zwolnić. Ale to nieważne. To kurde, trochę trawa się wysypała. Gdzie studnia jest też. Ale to nieważne, jedziemy prosto. Dobra, podjeżdżamy znowu pod silos. Sprzedamy kolejny tra- transport. W sumie czekajcie. Ile kosztuje to pole? To tu. Mówi się dwa tysiące. To trochę jest, szczerze mówiąc. Ale chyba właśnie zrobię tak, że dam sobie to sto tysięcy. Nie wiem, nowego ciągnika za to nie kupię. Chyba że zna-, zna-, znalazłbym coś jeszcze za trzydzieści tysięcy, jakieś pole. Jest sto trzydzieści, czyli jeszcze jedno za sześćdziesiąt. Nie wiem, to się ogarnie później. Tutaj na, na razie full gas do skupu. Ogólnie też zacząłem nagrywać, tak wiecie, nie na zapas, tylko na bieżąco te filmy. Myślę, że spoko to jest, bo zrobimy sobie live'iki, to nie będziemy na live'ikach aż tak do przodu.
Dobra. Teraz tylko... Kurde, stój. Yy... Teraz gdzie to było? O, za tysiąc mamy coś. Kolejne za tysiąc. To mnie też nie interesuje. To tu. Dobra. Więc może nawet dzisiaj live'ika odpalę. Bo w sumie to nie chyba, bo powiem wam szczerze, to jest dwudziesta, a muszę dziś o dwudziestej drugiej spać, bo jutro mam wcześniej do pracy. Muszę o szóstej wstać, a chcę się wyspać. Więc ja sobie może zrobię, o, zrobimy tak, że zrobię sobie mis-, misję po prostu poza odcinkiem. Nie chcę live'ika odpalać, bo taki live'ik na godzinę to tak średnio, a ja bym sobie jeszcze jakieś filmy pooglądał. Może w tym czasie, nie no, renderować chyba nie będę. Mamy ile? siedem tysięcy dwieście, no to akurat dla tych kurek będzie na dwa te, na dwa załadunki do pełna. A to im chyba starczy na sześć dni. W sumie mógłbym mieć konie na tej serii, ale czy to się opłaca mieć konie? To, to by był za duży, za duży przypływ pieniędzy według mnie. Jakby te konie były tak, nie wiem, kupowane po te pięć, a sprzedawane po dziesięć tysięcy, wtedy jak najbardziej według mnie, ale tak teraz to te konie to nie wiem, nie wiem. Ogólnie to możecie napisać, co tam u was w komentarzach, możecie dać suba, lajka, dzwoneczek. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, nie wiem, może napisać trzydziestka. Zobaczymy, czy chociaż jedna osoba do-, dotrwała. Właśnie spoko, taki klimacik trochę. Wiadomo, letni, bo to jednak mod Seasons nie mam, bo nie wiem, mi się osobiście ta modyfikacja nie podoba, ona nie jest według mnie taka... Lubię grać realistycznie, ale nie aż do takiego momentu, można tak nazwać. Może tak, może nie. W sumie właśnie, mamy osiemnaście minut i mamy trz-, mleko tysiąc sześć, tysiąc ileś tam. Ile ma ta beczka nasza? Czekajcie. Coś. Nie mamy lejek. Czekajcie, zaraz go sobie ogarniemy. Tylko ta beczka mnie interesuje. Ona ma dwa tysiące, więc może sobie jeszcze mleko sprzedam w tym odcinku. Chociaż ono chyba nie jest aż tak drogie. Yy.
Zapotrzebowanie na kukurydzę. tysiąc pięćset mleko w mlekpolu. A to sprzedamy sobie też. Dobra, czysto. Full dzida. Przyczepka jakaś ruska. Właśnie fajnie taki zestaw, myślę, wygląda na taką polską serię. W połączeniu z Belarusem to myślę w sam raz. W sumie moglibyśmy jechać skrótem. Może kiedyś zrobię tam drogę, będę miał pole. Zobaczymy. A właśnie jestem ciekawy, ile kosztuje łąka w tym oto... Czekajcie. Yy, łąki są tutaj, nie? Ile kosztuje ta tu łąka? siedemdziesiąt trzy tysiące. No dobra, to nie. Ale kupiłbym sobie jakieś pole takie dalej. Nie no, to ewidentnie jest fajne pole, bo wtedy mielibyśmy, wiecie, wszystko w kupie, fajnie, elegancko z... razem. Podzielone może na dwa pola. Na przykład u mnie najwie-, przy-, przynajmniej my mamy tak gospodarstwo, że mamy wszystko jakby razem. Teraz na kilka kawałków podzielone, na kilka pól, ale wszystko jest w kupie, nie ma nic, żadnego pola nigdzie daleko, żeby jeździć czy coś. Tylko właśnie wszystko jest razem, mamy sobie takie drogi polne porobione swoje, wiadomo. Dobra, my po beczkę jedziemy i mleko trzeba zatankować. I zobaczymy, ile będziemy mieć kasy pod koniec filmu właśnie. W sumie jestem tego ciekaw. Pewnie wy już widzieliście, bo łączyłem sklep chyba. Tak, mleko do fulla. Ta beczka też nie jest jakaś duża. Gdzie jest ten cały mlekpol? Tam masz. Dobra, mamy dwadzieścia minut, ale może taki dzisiaj... No czekajcie. A musimy zajechać tam aż. No dobra. A właśnie, kasę mamy siedemnaście tysięcy, więc myślę spoko. Raczej nie będzie pod koniec odcinka tych dwudziestu kafli, ale zawsze to coś. Może wiecie co, ja sprzedam tą Sipmę. Zobaczę w kolejnym odcinku tak naprawdę, czy, yy, czy po prostu się opłaca tą Sipmę mieć, bo jeśli to będzie robić takie da, właśnie te niestandardowe belki, ja sobie to po prostu przetestuję i najwyżej właśnie yy, jeśli nie będzie to działać, to spróbuję zrobić tak, żeby to po prostu działało.
No i właśnie taki jeden sąsiad rolnik. Gospa ładna. O, ogólnie oryginalna na tej mapie, ale tutaj tak żadnej zagrody nie ma, wszystko obgrodzone, więc dlatego nie chciałem tutaj po prostu mieć gospodarki. Bo nie ma żadnej obory ani nic. Czekajcie, gdzieś się do tego Mlekpolu jedzie teraz. Bo ja tu nowy jestem. I powiem, że nie. Jedziemy główną drogą chyba, co? No i coś tam mi zwalnia ta trzydziestka. No paliwa jeszcze dość. Ona też nie jest w jakimś złym stanie, żeby coś tam grzebać na razie. Właśnie myślę, fajnie tako. Tą beczkę będzie trzeba zmienić, ona jest nowa, ale ona jest strasznie mała. Ja to już odczuwam, a to same początek gry tak naprawdę. Zobaczymy. Ogólnie chyba film z po szwagrówce wrzucę tylko jak chyba go będę miał tak naprawdę. Taki pierwszy film po dłuższej przerwie będzie. I chcę w końcu się zabrać za to, żeby ustalić jakieś dane dni, wiecie, że, w którym są filmy, ale nie mogę nigdy się... Bo chciałem to zrobić, ale nie mogę się nigdy do tego zabrać. Dobra. Mlekpol jest tutaj. Musimy najprawdopodobniej tu zajechać, a i tu się będzie trzeba nawrócić jeszcze. Dobra, zobaczymy sobie zaraz, ile będzie kasy. O, dziewiętnaście tysięcy dziewięćset, dobra. Ja sobie tu zgaszę trzydziestkę, jeszcze idę odebrać kasę. Więc to było w dzisiejszym odcinku na tyle. Ja się z wami żegnam, no i cześć. Siemano.